Proszę sobie wygodnie usiąść na tej skrzyni. A wy, dzieci i państwo, na pewno wiecie, że jak jest na scenie skrzynia czarodziejska, magik i ładna asystentka, to co się dzieje? Asystentka zapada się do skrzyni, a magik kroi ją na pół. Robimy to? No takie dwie piękności by się zawsze przydały. Jedna by została w Poznaniu, druga pojechała do Giżycka. Dobrze, ale ja nie będę taki drastyczny. Nie będziemy tą panią zamykać do tej skrzyni, po prostu założymy jej na szyję takie straszne dyby. O, takie fajne dyby. Tutaj mamy taki tamponik, w razie by się coś nie udało i leciała krew. Podłożymy tamponik, no i uwaga, uwaga. Mamy tutaj mój ulubiony miecz. Tępe jak tępe, ale gorzej jak magikowi dziurki się pomylą, o, to będzie dopiero. Proszę, asystentka uśmiechnięta. A teraz sprawdzimy, czy jej leciała krew. Ja przepraszam, ja oddam po programie, naprawdę. Jak tak dalej pójdzie, to będę szył namioty cyrkowe. <laughs> Dobrze, teraz schowamy, wyjmiemy miecz. Ale jeszcze nie puszczamy pięknej pani ze sceny, bo mam do wszystkich dziewczyn takie pytanie i w szczególności do pani, czy marzyła pani o tym, że przyjedzie do pani książę na białym koniu?
Jak najbardziej.
O Jezu, Jezu, a gdzie ta nowoczesność? Drogie panie, nie myślcie o tym, bo ta bajka już jest niemodna. Do mojej sąsiadki przyjechał książę na białym koniu i ten koń jej się tak wystraszył, tej sąsiadki, że uciekł i księcia żeśmy nie zobaczyli. Natomiast ja mam w tych skrzyniach dużo rzeczy ukrytych i tu jest prawdziwa bajka. Ponoć wystarczy pocałować strasznego, ohydnego, w ogóle wstrętnego bazyliszka i on zamieni się w to, co potrzebne jest dzisiaj każdej kobiecie, czyli bankiera z pustym kontem i Mercedesem, którego trzeba pchać. Uwaga, uwaga!
Czemu nie patrzysz? Nie ma nic strasznego. Nie ma nic strasznego. Ale to jest bazyliszek.
Nie! Nie chcę!
Słuchajcie, czy wiecie, kto to był? To ani waran, ani agama, to był po prostu zielony legwan. I w tym momencie zawsze następuje moja ogromna prośba do tych dużych dzieci, czyli do rodziców. Moi drodzy, nie kupujemy w sklepie zoologicznym w prezencie dzieciom legwanów, węży. One są takie malutkie, słodkie i piękne. Niestety wszystko, co je i żyje, rośnie i wtedy trafia w moje ręce, bo staje się niepotrzebne i tych zwierząt już jest po prostu trochę za dużo, a ja mam za dobre serce i ciągle mówię, że przyjmę, ale już proszę tylko o to, nie kupujemy w sklepie zoologicznym żadnych zwierzątek, tak? Jeżeli nie mamy warunków. No chyba że ktoś ma bardzo dużo ziemi i bardzo dużo warunków. Dobrze, księżniczkę odczepimy tutaj z szyi, co trzeba, ale jeszcze jej nie puszczę, bo taka ładna dziewczyna na pewno ma wielu, wielu tutaj przyjaciół, a potrzebujemy na scenę jakiegoś przystojnego faceta. Może jakiś znajomy albo sąsiad. Wszyscy uciekają, ja nie wiem.
Nie mam znajomych, ale tam jest pan w fioletowej koszulce. Wygląda na bardzo odważnego.
Pan w fioletowej koszulce.
Tak, tak. <laughs> Pan. <laughs> Nie znam.
Nie zna. Pan się wyjdzie, pan się nie wstydzi. Jeżeli jest narzeczona albo żona, to nie szkodzi publicznie, to naprawdę nie jest grzech. Możemy tu publicznie robić wszystko. O, jak pan szybko tu przyleciał, no. Proszę panią, teraz poproszę, żeby w nagrodę, że pani przeżyła ten występ na scenie, nadmuchała jak największy balonik. Oczywiście nie będę tego mówił przy dzieciach, tak żeby ten pan <clears throat> nie musiał się wstydzić. <laughs> Im większy, tym fajniejszy. O, pani dmucha, ja lubię, jak ładne kobiety robią mnie w balona. Tylko żeby nie pękł, bo potem ja nie odpowiadam na chrzciny, do was nie przyjadę.
Teraz tak. Pana ustawimy na tle tej skrzyni. Tak. A ponieważ ja jestem za bardzo trochę umalowany, ale nie przejmujcie się państwo, za chwilę o 19 jest dojenie krów, ja zmywam makijaż, jestem prosty, zwykły chłop. Natomiast teraz panią poproszę, żeby pani, jako prawdziwa super kobieta, włożyła ten balonik temu panu między nogi. I takim to sposobem mamy, no może tak trochę za bardzo erotycznie. <laughs> I takim sposobem, drodzy państwo, mamy raz, dwa, trzy baloniki. To już niektórzy z państwa rozpoznali mnie z programu Rozmowy w toku i tak dalej, i tak dalej. Natomiast są takie programy, w których my artyści wiemy, że nie wszystko może się udać i nie wszystko może być, natomiast wszystko może się zdarzyć. Duże brawa dla tego pana za odwagę, bo jak wiecie, w Mam Talent trafiłem trochę za wysoko. Ale teraz wiem, że będę miał dobry, dobry postument do trzymania balonu. Okej, panu podziękujemy. Tak. Jeszcze potrzebna nam jest jakaś kobieta, ale skoro pani była tak ze mną długo i tak była pani odważna, to tutaj Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych przygotowała takie niespodzianki. Ja nie wiem, co tam jest, to pan kierownik tutaj wkładał. Może to jest jakiś talon do kosmetyczki na jakieś spa czy coś w tym rodzaju. Ja tylko odwiązuję tą banderolę. Pani wkłada rękę i robi machalaj, machalaj. I co pani wyciągnie, to jest pani. Proszę się nie bać. Pierwszy raz jest zawsze straszny. Dobrze, szukamy, macamy, macamy.
Jeszcze młodą Majkę.
Избъркано простих светла
Uwaga!
Отново се смили.
Pani się nie boi, naprawdę, to pierwszy raz taki straszny. Potem to my przed wami kobietami uciekamy, bo wy ciągle krzyczycie jeszcze i jeszcze, no.
Телемика, но не се прощава с приятел изневяра.
Teraz może brawami pomożemy. Proszę, teraz ta pani jest moją asystentką, ja panią zostawiam, a sam muszę uciekać do toalety. <laughs> Takie właśnie wężyki już stają się, moi drodzy, bardzo, bardzo niepotrzebne w bloku. Jeżeli się mieszka, takie coś może uciec i mogą być z tym problemy. Ale jak widać, pani może być moją Fatimą. Wcale się niczego nie boi. Chowamy już. Przyzwyczajona. Może pani z nim iść śmiało, tam jest taka blondyna, a on lubi jeść białe króliki. <laughs> Może pani iść do namiotu VIP-ów. Ja mam jeszcze jeden taki konkurs, bo widzę, że tam coś się dzieje. Chciałbym, żeby dorośli dzięki wam, dzieciom, zobaczyli, że magia, taka prawdziwa magia naprawdę istnieje. Możecie nie wierzyć w jakieś tam miecze, w to, tamto, siamto, wamto. Natomiast jest magia, która jest wśród nas. I mam pytanie, kto czytał Harry Pottera? Czytał.
И приятел,
Czytałaś trochę. No jak trochę, to już książki są uratowane. Zapraszam ciebie na scenę.
кръвта като молния, приятеля мика, но не се прощава с приятел изневяра.
Proszę, odważna dziewczynka wychodzi na scenę, a ja tutaj mam takie dwa śmieszne przedmioty, które zostały po jakimś tam magiku spod Poznania. <laughs> Słuchaj, dwa flakoniki i dwa sznurki. Daję ci jeden flakonik i weź sobie jeden sznurek. O, i dokładnie musisz robić to, co ja i skupić się tak bardzo mocno na tych przedmiotach, jak to robił Harry Potter. Mianowicie, wkładasz sznurek do flakonika, ile się da, tak, spokojnie. Odwracasz ten flakonik i tak działasz magią na ten sznurek, żeby ci nie wypadł. Ewentualnie, jak chcesz prostsze zadanie, to odwracasz to i działasz tak mocno na ten ciężki flakonik, żeby nie spadł ze sznurka.
Chyba za mało tych kartek przeczytałaś o Harry Potterze. Tylko prawie jedną, a ich jest tam kilka, tak? Dobrze, ja teraz Państwu udowodnię i pokażę, gdzie kryje się ta cała magia. Za chwileczkę zabiorę. Mianowicie, Harry Potter dookoła siebie miał kogo?
Hermionę.
Tak. Generalnie przyjaciół, tak? Masz przyjaciół? Dużo? Ja też mam. Nie możesz nawet zapamiętać imion, dlatego ta sztuczka nam się uda. Ja jestem takim magikiem, fakirem i człowiekiem gumą, który ma za przyjaciół wszystkie, wszystkie dzieci na całym świecie. Dam ci ten flakonik do ręki, ja włożę do niego sznurek. Proszę bardzo. Włożymy. Już dusi? Jeszcze nie dusi. <laughs> Odwróć flakonik. Trzymaj sam flakonik i ja oddaję dziewczynce całą magię przyjaźni, przyjacielską moc. I co się dzieje? Sznurek nie wypada. Możemy odwrócić z powrotem. O! Puść. Jest? Udało się? Duże brawa dla naszej księżniczki, czyli już wiecie o tym, gdzie się kryje prawdziwa magia. Ona jest, tylko otworzymy oczy i ona jest wśród nas. Wystarczy uśmiechnąć się do sąsiada, zapomnieć o jakichś niesnaskach i cała magia jest wśród nas, na ulicy, w domu i tak dalej. To jest taki bardzo przemądrzały Pinokio, któremu za chwilę urośnie nos. Proszę bardzo, jeżeli chcesz spróbować, nie ma sprawy. Ja zabieram już moją maskotkę, to znaczy muszę wziąć tylko jedną, no. O, odplączemy. Ja również dziękuję, duże brawa dla odważnej asystentki. I teraz, moi kochani, Fakir to też taki artysta, moi drodzy, panowie szczególnie, zwracam się do panów teraz. Wszyscy panowie chwalą się, że mają to coś takie wielkie i tak dalej, a my artyści jako jedyni możemy po prostu pokazywać to publicznie. Uwaga, uwaga!
Ten naprawdę zjada tylko i wyłącznie niegrzeczne dzieci. Mnie tu powiedzieli, że na tym osiedlu nie ma niegrzecznych dzieci, co najwyżej niegrzeczni duże dzieci. <laughs> Więc moi drodzy, za chwilę pójdę w publiczność z tymi maskotkami. Bardzo proszę nie zaglądać panowie dentyści do pyska, tam są zęby. Bardzo proszę nie ciągnąć węża za ogon. I zostanę z wami do ostatniej <clears throat> zjedzonej osoby. Mam nadzieję, że to nie będę ja. Dziękuję Państwu bardzo za to, że mogłem was chociaż trochę zanudzić i mam nadzieję do zobaczenia.
Говори,
Wiesz.
Mora.